Pomimo trzynastu lat obowiązywania przepisów dotyczących dostępności lokali dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, nadal powszechnie występują problemy z ich przestrzeganiem. Pracownicy Biura Rzecznika Praw Obywatelskich od lat kontrolują takie lokale. W trakcie wyborów samorządowych i wyborów do Parlamentu Europejskiego wraz z przedstawicielami społeczeństwa obywatelskiego udało nam się skontrolować czterysta osiemdziesiąt siedem lokali na terenie całego kraju. Wynikiem tej kontroli jest raport, który został udostępniony na stronie internetowej Rzecznika. Podczas kontroli jedna czwarta członków obwodowych komisji wyborczych przyznała, że nie zna lub nie rozumie wymogów dostępności. Ponadto treść niektórych wymogów dostępności lokalu wyborczego nie jest dla nich jasna. Warto podkreślić, że wymogi dotyczące dostępności lokalu wyborczego różnią się od wymogów minimalnych dostępności, jakie muszą spełniać podmioty publiczne. To może powodować dodatkowe trudności w określeniu, jakie kryteria powinien spełniać konkretny lokal. Nie bez powodu najrzadziej spełnione były te najmniej oczywiste. Mowa tu o umożliwieniu wypełniania karty do głosowania na dwóch wysokościach, osiemdziesięciu i stu dziesięciu centymetrach oraz zapewnieniu dodatkowego oświetlenia skierowanego bezpośrednio na blat do głosowania. Obowiązujące przepisy rozporządzenia w sprawie lokali obwodowych komisji wyborczych dostosowanych do potrzeb wyborców niepełnosprawnych powinny być sformułowane w sposób zrozumiały i nie budzący wątpliwości członków komisji wyborczych. Konieczne jest ich przeformułowanie.